O, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Idziemy razem?
Tak.
No to chodźcie, tak. Zapraszamy, zapraszamy. Ekobabki zapraszają od października do końca kwietnia na spacery Nordic Walking dookoła jeziora Kłodno. Jest to około ośmiu kilometrów. Co czwartek spotykamy się na Parku Kamiennym w Chmielnie.
Jesteśmy Ekobabki z Chmielna. Świat jest przyjazny dla nas.
My jesteśmy przyjazne dla świata.
My jesteśmy przyjazne dla świata.
Zapraszamy do ekologicznego życia.
Całość.
Tak. Dobra. Tutaj weźmiesz jeszcze tak powiedziane, co?
Pyszne.
Mhm.
Jeszcze nie. Jest dobre? Mm.
Odrobinę jeszcze szczyptę soli, jakbyś mi wsypała.
Jest sól? Proszę.
Ale tylko odrobinę. Dobra. Teraz dziewczyny robimy y, owoce pod kruszonką, taką zdrową kruszonką. Brązowy cukier, płatki owsiane, płatki kukurydziane, mąka orkiszowa, tak zwane crunchy. To takie do przyrządzenia deserek na bardzo, bardzo szybkiego. Jak przyjadą niezapowiedziani goście, to można to przygotować z tych owoców sezonowych, które są w domu. I potem to zapiekamy w piekarniku. dwadzieścia minut i gotowy deserek.
I jemy.
I jeszcze lody do tego można podać. Mm.
Mm, dobra.
Domowej roboty oczywiście.
Dajemy cynamon.
Połówkę tak. Trochę soli.
Siostra, syna.
Soli na te owoce?
Co jeszcze?
Zawsze się soli. To, co na słodko, musisz posolić.
Tak, wydobywasz wtedy
A tu jeszcze jest brzoskwinka.
Podbijasz smak.
smak i słodycz.
Borówki, ale na y, jak pieczemą.
Nie?
Zdrowo, bardzo ładnie.
Na, na dwadzieścia pięć, żeby się nagrzało, tak?
Już jest nagrzane.
Czyli, no to...
Ale wygląda superancko, ślicznie. Musiałabyś dżemem tak, nie? Marmoladę. O, teraz parują.
Siedzi.
Dawaj jest.
A jest, a jest. Z jury, pamiętasz?
Panie profesorzu to było.
Przybliż, przybliż, nie pobliż.
<laughs> Pobliż.
I teraz tajemnicza ręka.
Tak.
Położy.
Ślicznie. Tajemnicza dłoń. Założenie koła było takie przede wszystkim, że łamiemy stereotypy, bo koło gospodyń kojarzyło się ze starszymi paniami, które siedzą w domu wieczorami, e, zajmują się jakimiś robótkami ręcznymi albo coś tam powiedzmy gotują, pieką. A y, koło założyło grono no, młodych, aktywnych dziewczyn, które, tak, które pracują zawodowo, które w wolnej chwili po pracy spotykają się, wymyślają e, różne, no między innymi przepisy.
Pracujących zawodowo. Tak, zawsze na spotkaniach jakieś y, przepisy sobie testujemy.
Tak, ale to są też przepisy, które staramy się e, ze starych przepisów zrobić coś nowocześniejszego, tak?
Nowe.
Czyli, czyli troszeczkę podrasować, jak to się tak mówi fachowo.
Łamać przepisy.
No też łamiemy stereotypy.
Tak. No i też promujemy y, y, Kaszuby. Tele, tak, region, tak.
Region przede wszystkim.
W, też kulinarnie przede wszystkim. Y, byłyśmy w telewizji, w telewizji, y, no gdzie, tak, w programie kulinarnym też gotowałyśmy i co jeszcze?
Nekło. Tak, w programie kulinarnym. Łzy mi lecą.
Y, w czasie tego lockdownu nagrałyśmy takie krótkie bajeczki dla dzieci, audiobooka, tak.
Płaczę. Audiobooka takiego.
Na Dzień Dziecka.
Tak.
To było na Dzień Dziecka. Ignacy Krasicki, Myszy. Każdy się swoim zatrudnia kłopotem. Myślały myszy, co tu robić z kotem? Mówiły jedne.
Darami go skusić.
Mówiły drugie.
Lepiej go udusić.
Tem się odezwał szczur szczwany, bo stary.
Próżne tu groźby, próżne i ofiary. I dary weźmie, i przysięgi złamie. Najlepiej cicho siedzieć sobie w jamie, a opatrzywszy zewsząd bez łoskotu, ani być z kotem, ani przeciw kotu.
Można było nie zakładać koła i się spotykać, ale to jest takie fajne, poznaje się fajnych ludzi. Ostatnio właśnie,
Jakbyśmy nie, jakby nie było koła, to byśmy się w ogóle nie spotykali.
ostatnio miałyśmy możliwość
Nie, bo nie byłoby czasu.
Dziewczyny, dla kogo herbatka?
poznania, ty byłaś, Asia, też, nie?
Ja poproszę.
Tych kabaret Paranienormalni. Boże, jacy fajni, śmieszni, bardzo.
Sympatyczni.
Proszę.
Także mamy, mamy przez to
Super ludzie.
Da, Magda?
szansę wejść za kulisy.
Tak, poproszę.
Tak.
Za kulisy i poznać fajnych, wartościowych ludzi.
No i, i, i są wyjazdy zagraniczne też i po Polsce.
Tak, Maciej chce pić, więc no jak najbardziej, wiesz. Dziękuję ci bardzo.
Różne projekty.
No, projekty różne, fajnie.
I latające
Honorata?
Nie, dziękuję.
osy.
Siostra?
No i latające osy.
Ostatnio zajęłyśmy się zbieraniem ziół. Wrotycz, bardzo znana roślina, gdzie rośnie wszędzie, każdym, na każdym polu, przy każdej drodze. I tu jest jeszcze piołun, którego tutaj akurat nie ma. Jest bardzo dobre, ususzone, trzymaj w szafie, gdzie są mąki, makarony, żadne robactwo nam się nie y, zalęgnie. Przejdźmy dalej do innych, innych, innych. Tak samo zbieramy herbaty. To na przykład jest yy, skrzyp polny, bardzo dobry na włosy. Tu mamy liście brzozy, która rośnie wszędzie, którą można parzyć do końca sierpnia. Zrywamy z drzewa, wkładziemy do słoiczka i parzymy. Tu mamy podagrecznik, który był już w siedemnastym wieku sprowadzony, nie pamiętam skąd, ale dla chłopów to było na siłę, a dla mieszcz, yy, mieszczan było to na trawienie. Tu mamy babkę lancetowatą, która rośnie wszędzie. O, tu jest. Nawet mamy, która jest na przeziębienia, bóle gardła i tak dalej. Tu mamy liście buka, też wszędzie rośnie. Przeciwalergiczne. Tu jest liść winogron, to jest... Yy, Liście winogron są dla, na odmłodzenie, coś takiego, już nie pamiętam. Tu są kwiaty czereśni. Tu mamy liście mniszka. Mniszka wszyscy znają, wszędzie rośnie jako chwast. Tu są płatki aksamitki, no to raczej ma trochę goryczki na dekoracyjnie. I tak samo jest płatki y, haber bławatek. Tak samo tutaj mamy krwawnik, który jest no, w czasie menopauzy <laughs> i kobiece sprawy. Tu mamy koniczynę. Nie jest to ta koniczyna. O, jest koniczyna, jest koniczyna. Koniczyna czerwona też jest bardzo dobra herbata. Smakuje, ma posmak miodowy. A, jest jeszcze, mamy, robimy nalewki. Tu jest z buraka czerwonego, sok z buraka i ze spirytusem. Oczywiście miesiąc stoi. I jest bardzo dobry, jeżeli ktoś ma anemię. Tu jest yy, osmak lasu, tu jest igły sosny. Yy, między innymi.
Takie specyficzna, nie? W smaku będzie.
Yy, jest na przeziębienia. Yy, tu jest malinowa, no to wszyscy znamy. I jeszcze mamy...
A masz tu...
O, ta jest super.
Pokrzywa wzmacnia włosy.
Melisa, wszyscy znamy. Przed spaniem, <laughs> na uspokojenie.
To zaraz daj na wynos.
A teraz na wynos daj.
Tu mamy też smak lasu. To jest właśnie, tu jest y, igły sosny.
O, fajna
A jeszcze jedna pokrzywa, wszystkim znana pokrzywa na włosy.
Na włosy. I paznokcie.
I paznokcie.
A to można jako szampon, czy to trzeba pić?
Pić.
Honoratko, z czego zrobiłaś ten dżemik? <laughs> Proszę bardzo.
Rabarbar i e, imbir.
A nie truskaweczka?
A,
Nie, nie, kochana, rabarbar i imbir.
Patrz.
Mhm. No.
To mnie zdziwiłeś.
Bardzo cię zdziwiłam.
I to jest to samo?
Tak. Mhm.
Mhm.
a powiedz mi, to jak ty to robiłaś, to mieliłaś?
Honoratka.
Nie, normalnie gotowałam. piętnaście minut, no.
Normalnie gotowane.
A to nie jest ta domowa brzoskwinka?
Tak ja nie robiłam akurat.
To będzie domowa brzoskwinka.
Wygląda jak miód.
A mniszek do picia?
A mniszek lekarski to wszystkie potrafimy zrobić, nie?
A tutaj jest domowa kostka warzywna, rosołowa. Nie, bardzo dobra. Ja używam do zup.
Ja też.
Uwielbiam.
No i mamy deser zrobiony przez Magdę, tradycyjny Magda.
A. Tak, to jest deser, y, biedny deser, zawsze mówię, bo kiedyś nie było słodyczy, nie? No i można było wymyślić z kaszy mannej, zwykły, taki, taki na mleku zrobiony deser z kaszy mannej, nie? Z sokiem malinowym.
Z przepysznym domowym soczkiem malinowym.
Malinowym.
To polej tak ładnie, żeby to było tak pięknie wyglądało.
No, to pamiętam z domu,
I tak takie rarytasy były na niedzielę.
że takie coś zawsze było. Jak chciało się coś słodkiego, nie?
Ojej, będę.
No to zawsze mama robiła deser.
Proszę, Honoratko, z chęcią zjesz. Tak, ja zjem. Dziadek, a jak nam już jest tak dobrze, może ty coś zagrasz?
O.
Teraz mi podaj ten mały.
Ty lubisz dużo, proszę.
Dziękuję bardzo. Pyszne.
Lubimy się.
Przede wszystkim tak, przede wszystkim miło spędzamy czas i zawsze pogadamy sobie problemy, porozweselamy się, jak ktoś ma smuteczki.
Tak.
Także o to chodzi przede wszystkim, żeby się razem spotykać i yy, rozmawiać.
Wspierać się nawzajem też, nie?
Tak, rozmawiać, pośmiać się.
Powygłupiać.
Tak.
I prze, zawsze przegadujemy jakieś, jakieś tematy, tak? Dużo rzeczy jest takich, które robimy i e, chodzi tu przede wszystkim o to, żeby pokazać też, że jesteśmy, e, że, że można nie siedzieć przed komputerem, bo świat się tak zglobalizował, taki pęd jest za, za wszystkim, a my chcemy też pokazać, że można w zupełnie inny sposób spędzać ten wolny czas, przyjemnie, przyjemnie też dla innych, bo robimy też coś dla, dla ludzi, robimy też coś do promowania gminy tutaj chmieleńskiej.
Do pokazania, tak.
Do akcji się przyłączamy ekologicznych zawsze.
Tak, sprzątamy świat co roku. Eee,
Żyjemy ekologicznie.
tak, staramy się żyć ekologicznie, może tak, bo to...
Bez plastiku staramy się żyć.
I promujemy to wśród swoich znajomych, wśród swoich dzieci. Uczymy też dzieci tego, że, że można, można inaczej, nie?
Dzieci są najbardziej zadowolone, jak testujemy nowe przepisy. Znaczy, jak robimy nowe przepisy, to wtedy testują.
Oj tak. Oj tak jest. <laughs> Darmowi testerzy. <laughs> I czy smakuje, czy nie,
Tak.
Jak takie dobre.
muszą zjeść.
Tak. Tu proszę bardzo, pan też
Tak.
Dziadek też testuje.
tak, testuje.
Ja bardzo lubię
Bardzo.
Bo... <laughs>
zwykłą rybę.
Zupę rybną lubi, tak.